W studio Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie i Dziennika Gazety Prawnej, które zorganizowaliśmy w kuluarach Open Eyes Economy Summit w Krakowie, mam zaszczyt gościć pana Jacka Szugajewa, prezesa Kredobanku, który należy do grupy P K O.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie prezesie. Tematem naszej rozmowy będzie kwestia najbardziej chyba nas wszystkich teraz interesująca, która od razu rozbija się na jakby dwa podpunkty. To znaczy przyszłość e, związana z odbudową Ukrainy, ale ten drugi podpunkt to jest, jak Ukraina radzi sobie gospodarczo w tej trudnej sytuacji. Słyszeliśmy o P K B, który skurczył się trzydzieści siedem, niektórzy mówią, że nawet pięćdziesiąt procent, że zniszczenia to są koszty już rzędu stu miliardów dolarów. Mówił pan podczas swojego wystąpienia, że przychody do budżetu siłą faktu bardzo się też zmniejszyły, konieczne są cięcia. Mówił pan również o sytuacji biznesu, która też nie jest różowa, prawie czterdzieści do dwudziestu procent firm, które nie, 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 nie są w stanie jakby normalnie funkcjonować.
Dobra.
I w tym wszystkim jest system bankowy, który jak sobie daje radę.
E, wszystko, o czym wspomniał, e, o czym pan wspomniał, tak, to prawda. Sytuacja, e, myślę, że określenie jej poważną byłoby delikatne. Sytuacja jest naprawdę bardzo, bardzo trudna. Em, I właściwie nie ma prognoz, które by przewidywały na przełomie roku jej e, poprawę. E, na tym tle faktycznie system finansowy przeżył, nie tylko przeżył, ale funkcjonuje i funkcjonuje, funkcjonuje sprawnie, funkcjonuje, no pewnie nie powiem normalnie, bo w czasie wojny nic nie jest normalne, natomiast od pierwszego dnia faktycznie, dzięki zresztą olbrzymiemu zaangażowaniu Narodowego Banku Ukrainy, udało się utrzymać funkcjonowanie systemu, zarówno płatniczego, zarówno systemu obsługi kart. Banki też otwierały swoje oddziały. Banki starały się udostępnić klientom możliwość nawet w tych najtrudniejszych momentach i w regionach, gdzie, gdzie wojna była no, prowadzona na pełną skalę właściwie, udostępnić jak tylko się dało dostęp właśnie do swojej sieci, chociażby na godzinę dziennie. Ja wiem, że to się wydaje wręcz, wręcz no, szokujące, jak można, ale tak, banki otwierały swoje oddziały nawet w Charkowie, nawet w Charkowie, kiedy w tych pierwszych tygodniach, wszyscy pamiętamy, Charków był pod bardzo ciężkim ostrzałem.
I karty też.
Tam wiem, bo nasze oddziały też otwierały się czasami na właśnie pół godziny, godzinę dziennie. E, oczywiście to robili pracownicy ochotniczo. Tutaj pierwszym obowiązkiem naszym było zapewnienie wszystkim bezpieczeństwa, a wręcz powstrzymywanie czasami chęci ochotniczej pójścia i próby otwarcia oddziału, po to właśnie, żeby nie narażać na, na niepotrzebne ryzyko.
Bezpieczeństwa.
Ale to pokazuje e, wielką siłę systemu, ale też ludzi. No, system byłby niczym bez ludzi e, i determinację olbrzymią e, wszystkich, od, od każdego pracownika, e, umownie nazwijmy to szeregowego pracownika banku, do Zarządu Narodowego Banku Ukrainy, żeby ten system faktycznie nie tylko przetrwał, ale pracował na tyle normalnie, żeby dalej być krwiobiegiem gospodarczym, bo o to tak naprawdę chodziło.
Panie prezesie, to znaczy, że płatności kartą na przykład, czy płatności online'owe, to wszystko odbywało się normalnie mimo tej strasznej wojny?
Tak. Jak najbardziej tak. To było też szczególnie ważne, pamiętając, ile obywateli Ukrainy wyjechało za granicę. Niektórzy wyjechali naprawdę bez niczego, mając przy sobie tylko portfel, jeśli im się udało, i możliwość posłużenia się kartą no, dawała jakąkolwiek możliwość zapłacenia czy rachunku za nocleg, czy rachunku za bilet, czy w ogóle na jakieś podstawowe zakupy. Dlatego tak ważne było utrzymanie i tutaj zarówno, zarówno systemy płatnicze, czy Visa, czy Master po stronie ukraińskiej, ale też banki będące częścią tego krwiobiegu, no, wytrzymały i to pracowało. Pracowało w pierwszy dzień wojny i w każdym następnym tygodniu pracuje do dzisiaj.
Parę słów o Kredobanku. Ilu pan zatrudnia pracowników, ilu macie klientów? Zmniejszyła się z całą pewnością ich, ich liczba.
Zmniejszyła się liczba pracowników, co jest naturalnym procesem dotyczącym wszystkich banków. To jest trochę pochodnia zamykania sieci tam, gdzie nie dało się pracować, jak na przykład okupowany Cherson, gdzie mamy nadzieję otworzyć się niebawem z powrotem, ale też zniszczonych oddziałów, tam gdzie po prostu one były fizycznie zniszczone.
Mhm.
Myśmy stracili oddział w Kijowie po uderzeniu rakiety w centrum zakupowe Retroville. Na szczęście nikt nie zginął, no ale, ale trochę zajmie, zanim to się odbuduje. Natomiast ciągle zatrudniamy tysiąc pięćset ludzi. Kontynuujemy swoją działalność, nie tylko kontynuujemy, ale też powróciliśmy do niektórych projektów zawieszonych na początku wojny. Również po to, żeby dać sobie, ale też i klientom poczucie, że myślimy również o tym następnym kroku, o przyszłości, że to nie jest tylko kwestia przetrwania, które jest szalenie ważne, bezdyskusyjnie ważne, ale ważne jest też to, żeby nie stracić jednak z, po, z pola widzenia i z oczu tej, tego dużego obrazka, czyli co będzie później, jak chcielibyśmy się rozwijać po wojnie. Jeżeli chodzi o klientów, o których Pan wspomniał, my jesteśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że jesteśmy bankiem z zachodniej Ukrainy. Jednym z niewielu banków, który ma zresztą siedzibę główną we Lwowie, a nie, a nie w Kijowie. To jest historycznie, bo tam się bank narodził. Naszym właścicielem jest grupa P K O B P w stu procentach. Dzięki zresztą ich wsparciu udało się na przykład osiemset osób ewakuować na początku wojny, mówiąc o tym, co robiliśmy z punktu widzenia pracowników, ochrony ich życia, zdrowia i dla ich rodzin.
Hmm.
Ale też wspiera nas oczywiście w tej w roli właścicielskiej. Natomiast liczba klientów paradoksalnie zwiększyła się. Zwiększyła się, co jest, ma dwa powody główne. Generalnie banki z kapitałem zagranicznym były postrzegane przez klientów, szczególnie indywidualnych, jako no, taka bezpieczna przystań, bezpieczniejsza w trasie, w czasie wojny niż, niż banki prywatne ukraińskie na przykład. Ale również fakt, że sporo biznesu ukraińskiego przeniosło się na zachodnią Ukrainę w ramach tej relokacji, o której, o którą prosił też prezydent Zełenski, no to też siłą rzeczy spowodowało, spowodowało napływ nowych klientów.
No tak.
I oczywiście, że, że nie patrzymy na to w kategorii, o, wojna stworzyła nam możliwości, bo wolelibyśmy nie mieć tych możliwości, jak wszyscy w Ukrainie.
Jasne.
Natomiast e, faktem jest, że mm, poniekąd i, i nasze pochodzenie polskie, i kapitał zagraniczny, i lokalizacja sprawiła, że Kredobank tutaj bazę klientowską zwiększył, a nie zmniejszył.
Jeszcze ciągle o tych warunkach wojennych, panie prezesie. Ostatnie już pytanie. Czy jesteście w stanie w jakiś sposób wspierać przedsiębiorczość, chronić ukraińskie firmy? To jest bez wsparcia sektora bankowego nie sposób sobie tego w ogóle wyobrazić. A myślę, że działalność kredytowa pana banku też jakoś chyba nie kwitnie.
Tak. Ma pan absolutnie rację, bez, bez wsparcia biznesu już dziś. Bo to, co będzie po wojnie, będzie szalenie ważne, ale trzeba dotrwać do tego, o czym dzisiaj <laughs> rozmawialiśmy na, na naszym panelu. E, trzeba do tego dotrwać, a to też wymaga wsparcia biznesu ukraińskiego. Banki faktycznie kredytują bardzo skromnie, tak to nazwijmy. To po prostu wynika niestety z logiki, e, z logiki tworzenia rezerw, które obciążają kapitał. Z kolei musimy przestrzegać e, wymogów regulacyjnych mimo wszystko, choć one zostały częściowo na czas wojny zmiękczone, zawieszone, ale nie zostaliśmy z nich zwolnieni.
To też spowodowane jest faktem, że spora część zabezpieczeń, które były w rękach banków pod udzielone kredyty, no ucierpiała, delikatnie rzecz biorąc, w czasie wojny. To wszystko razem sprawia, że ten apetyt na nowe kredytowanie jest ograniczony. My jako bank dalej kredytujemy. Kredytujemy przede wszystkim klientów, których mamy.
Tak.
Przyjęliśmy sobie zasadę, że przetrwanie i pomoc przede wszystkim dla klientów, którzy z nami byli i którym jesteśmy winni lojalność i wsparcie w tym, w tym trudnym czasie. W związku z tym kontynuujemy wspieranie ich przez udzielanie kredytu w ramach istniejących limitów, czyli de facto pod ich normalną działalność biznesową. Oczywiście w tej chwili to jest działalność bieżąca. Tutaj mało kto mówi o inwestowaniu, budowaniu czegokolwiek. Natomiast nawet ta bieżąca jest szalenie ważna, no bo to podtrzymuje życie gospodarcze na Ukrainie, które i tak bardzo ucierpiało.
Pan ma takie biznesowe spojrzenie i uczulał pan bardzo podczas tego panelu nas wszystkich, żebyśmy jakby na chwileczkę zawiesili emocje, które są szalenie pozytywne względem Ukrainy i wspierające ten kraj w tak trudnej sytuacji, w jakiej się znajduje. I myśleli też w kategoriach biznesowych o tym kroku następnych. Mowa była o prawie bilionie, może pan sam mówił, że ta, ta liczba, ta suma się może zmieniać, ale czy my jesteśmy gotowi, tak jak są niektóre kraje zachodnie już do tego, by w sposób bardzo strukturalny, przemyślany, w sposób też niezwykle kompetentny, gdy chodzi o przeszkolonych, przeszkolony personel, wchodzić z, takimi, z taką pomocą czy odbudową Ukrainy.
Bardzo różnie szacowana, tak.
Turcja, pan wspominał Austrię, która będzie system szpitalnictwa ukraińskiego odbudowywać. A gdzie my jesteśmy z tym naszym, myślę o Polsce tutaj, z naszą, naszą pomocą?
Tak. Wydaje mi się, że oprócz gotowości samych przedsiębiorców, co jest szalenie ważne, bo, bo tutaj no każdy musi swoją pracę domową wykonać i przygotować się chociażby, mm, chociażby decyzyjnie, czy w ogóle chce, czy chce wziąć na siebie ryzyko zaistnienia gospodarcze na Ukrainie w warunkach odbudowy powojennej. Ale oprócz tego wydaje mi się, że musimy być gotowi my od strony tego, co może zapewnić państwo, jeżeli chodzi o instrumenty wsparcia, wsparcia przede wszystkim przez właśnie mini redukowanie ryzyka inwestycyjnego, ryzyka handlowego, jakie polskie firmy, które będą chciały wejść na Ukrainę i będą chciały współpracować z ukraińskimi podmiotami, jakie będą na siebie brały. Wspomniał pan, że, że inne kraje są gotowe. No z tego, co słyszymy od strony ukraińskiej, bo to nie jest kwestia tego, czy się domyślamy, tylko to, co deklaruje rząd ukraiński.
Tak, niektóre kraje są już gotowe. Tutaj padły właśnie, wspomniana została przyszła umowa bilateralna z Austrią, została wspomniana gotowość K F W, czyli Niemieckiego Banku Rozwoju i Hermesa do wsparcia inwestorów i przedsiębiorców niemieckich gwarancjami. Więc my też mamy te instrumenty, mamy też instytucje, mamy KUKE, mamy B G K, jest no, grupa P F R, więc zakładam, że, że mamy wszelkie szanse, żeby być gotowymi, tylko po prostu to, o czym mówiłem, powinniśmy o tym po prostu pamiętać, nie czekać na później i być gotowi, bo tak bardzo jak ten ciepły sentyment będzie nam pomagał, taką mamy nadzieję, zbudowany przez podanie sobie nawzajem pomocnej dłoni, ale no, na inwestycje no, potrzebne <laughs> pieniądze. One będą musiały być skądś przyjść. Strona ukraińska ich nie będzie miała. Będzie oczekiwała, że ci, którzy zaistnieją tam, przyjdą z finansowaniem. Pamiętajmy, że oprócz grantów, oprócz tej dużej pomocy, o której mowa, szalenie istotny będzie ten kapitał prywatny, który tam będzie musiał uzupełnić lukę, bo prawdopodobnie pieniądze zebrane czy przez Unię, czy przez Stany wszystkiego nie zapełnią. Zresztą o tym już dzisiaj jest mowa, już dzisiaj interesują się tym fundusze, myślą o tym banki i tak dalej. I po to są między innymi też gwarancje, żebyśmy mogli naszych przedsiębiorców wesprzeć, powiedzieć: tak, ty wchodzisz, jak będzie przetarg, tak, ty możesz powiedzieć, że masz finansowanie, a my zdejmujemy z ciebie część ryzyka.
Myślę, że to jest bardzo pozytywne słyszeć, że, że na Ukrainie jest bank, czy w Ukrainie jest bank, który może ten proces jakby wspierać i, i po sposobie, w jaki pan mówi, też domniemywam, że pana bank jest akurat tutaj gotów udzielić wszelkiego możliwego, możliwego wsparcia.
Tak.
Wyrażę, panie prezesie, pewnie i swój, i podziw tych, którzy nas oglądają, że państwo wytrzymali. Przekażę życzenia, żebyście wytrzymali dalej. Moim i państwa gościem był pan Jacek Szugajew, który jest prezesem Kredobanku działającego na, na terenie ukraińskim, na, obszar, na, na terytorium Ukrainy ogarniętej wojną. Bardzo dziękuję, panie prezesie, za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Nazywam się Mariusz Sielski, jestem rzecznikiem S G H, a rozmawialiśmy w studio Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie i Dziennika Gazety Prawnej w kuluarach Open Eyes Economy Summit w Krakowie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.